Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak dodać przykładowe dane do naszej bazy, gdyż w tym momencie baza jest pusta. Nie ma żadnych danych, a Entity Framework posiada mechanizm do inicjalizowania danych jakimiś przykładowymi danymi do celów testowych poprzez mechanizm initializerów. Dobrze, teraz wykonamy tą czynność, czyli zdeklarujemy sobie taki initializer. Dodamy go do folderu D A L, add new class. Nazwiemy ją sobie kursy initializer. Mamy kursy initializer. Dodaliśmy klasę kursy initializer, która dziedziczyć będzie po klasie drop create database always albo drop create database if model change. To znaczy, że baza jest kasowana, usuwana i tworzona zawsze, albo że baza jest usuwana i tworzona wtedy, gdy model się zmieni. My użyjemy inicjalizatora, że baza danych jest kasowana i tworzona zawsze. Tutaj musimy przekazać kontekst, kursy kontekst. Dobrze. I tutaj, tutaj będziemy override'ować metodę seed. Dobrze, w tej metodzie jest wywoływana bazowa metoda seed, ale tutaj wywołamy także naszą metodę seed, którą zaraz stworzymy. To będzie metoda seed kursy data, do której przekażemy kontekst. Dobrze. I teraz tą metodę sobie wygenerujemy. I w tej metodzie seed kursy data stworzymy sobie nasze przykładowe dane, które zainicjalizują naszą bazę danych. Dobrze, zadeklarujemy sobie tutaj zmienną var kategorię. Kategorie równa się new list kategoria. Oczywiście musimy dodać przestrzeń nazw. Dobrze, i tutaj będą nasze przykładowe dane odnośnie kategorii. New kategoria.
Kategoria I D równa się jeden. Nazwa kategorii równa się A S P. Nazwa pliku ikony równa się, równa się A S P P N G. Opis kategorii równa się opis A S P net M V C. Dobrze. Dodamy sobie jeszcze kilka wpisów. I teraz te wpisy sobie wpiszemy do bazy danych, wykonując na niej pętlę for each. Kategorie. Mamy listę kategorii. Na tej liście wykonamy for each'a, gdzie kategorie będziemy wpisywać do bazy, czyli kontekst, kategoria, add i przekazujemy naszą kategorię. I teraz kontekst, save changes. Zapisujemy zmiany w bazie danych i tak samo zrobimy sobie dla kursów, czyli var kursy równa się new list kurs. I tutaj już sobie dodaliśmy przykładowe kursy. I teraz tak samo z tymi kursami. Kursy, wywołamy pętlę for each, gdzie dla kursu na kontekście dodamy kursy add, przekazując kurs i wywołując metodę na kontekście save change. No dobrze, mamy gotową metodę seed kursy data, która zainicjalizuje nam naszą bazę przykładowymi danymi. Zainicjalizuje tabelę kategorie i tabelę kursy, listą kursów i listą kategorii. Ta metoda będzie wywołana przez nasz initializer w metodzie seed. Dobrze, żeby ta metoda jeszcze została wywołana, musimy do naszej klasy kontekstu dodać ją, wywołać ją. Najlepiej ją wywołać w statycznym konstruktorze. Zdefiniujmy sobie taki static kursy kontekst I tutaj database set initializer kursy context. Tu będzie przekazany new kursy initializer. I to spowoduje, że nasz initializer będzie wywołany. Dobrze, możemy zapisać. I teraz w kontrolerze możemy sobie w celach eksperymentu sprawdzić, czy nasze kursy będą dodane. Także tutaj już kategorii nie będziemy dodawać, bo kategorie będą dodane w inicjalizatorze. Także to spokojnie, to co żeśmy testowali w poprzednim odcinku, możemy sobie skasować. Natomiast tutaj wywołamy sobie, pobierzemy sobie listę kategorii z bazy. Var lista kategorii równa się context D B kategorie to list i tutaj zostanie pobrana nasza lista kategorii. Dajmy sobie tu breakpointa, żeby zobaczyć, czy ta lista kategorii zostanie pobrana. Uruchommy teraz naszą aplikację.
Dobrze, Visual Studio zatrzymał się na naszym breakpoincie i teraz możemy sobie sprawdzić w zmiennej lista kategorii. Mamy siedem elementów, które zostały pobrane z bazy i to są te nasze zainicjalizowane kategorie. A więc wszystko poszło zgodnie z planem. Baza została utworzona i nasze dane inicjalizacyjne zostały wpisane do tabeli. Możemy nacisnąć Kontynuuj. Nasza strona się, jak widzimy, uruchomiła, a więc wszystko działa prawidłowo. Zamknijmy, zatrzymajmy aplikację. I teraz przejdźmy do sekcji S Q L Server Object Explorer. Widzimy, że nasza baza została utworzona ponownie, została skasowana tamta i została utworzona jeszcze raz i nasze tabele w bazie danych są kategorie, kursy, pozycje zamówienia i zamówienie. I jak sobie przejdziemy do tabeli kategorie, klikniemy prawym przyciskiem myszy, wybierzemy View Data, widzimy, że dane w naszej kategorii są wpisane, czyli nasz initializer zadziałał.
Uzupełnił naszą tabelę przykładowymi danymi. Gdy przejdziemy do tabeli kursy, zrobimy view data, zobaczymy nasze przykładowe dane odnośnie kursów. Także w tej lekcji to by było wszystko, co chciałem pokazać. Może jeszcze oddamy nasz kod do repozytorium z dzisiejszej lekcji. Czyli klikamy sobie, klikamy sobie solution prawym, klikamy commit i oddamy nasz kod do repozytorium, wpisując sobie komentarz data initializer. Klikamy commit. Nasz kod został oddany do lokalnego repozytorium. Teraz synchronizujemy go z repozytorium na Visual Studio Online. Synchronizujemy. Nasz kod został zsynchronizowany. Także z dzisiejszej lekcji oddaliśmy kody do repozytorium, do repozytorium lokalnego, do repozytorium zdalnego. Podsumowując dzisiejszą lekcję. W dzisiejszej lekcji wykonaliśmy initializer, czyli zdefiniowaliśmy sobie klasę kursy initializer, która dziedziczy po klasie drop create database always, czyli po klasie, gdzie baza danych jest zawsze usuwana i tworzona od nowa. Zawsze, always. Moglibyśmy wykorzystać inicjalizator drop create database if model change, wtedy gdy się model danych zmieni. Też jest to dobre, bo nie przy każdym uruchomieniu jest ta baza kasowana, tylko wtedy, gdy są jakieś zmiany w modelu. Dobrze, tutaj przeciążyliśmy metodę seed, override'owaliśmy i w metodzie seed, oprócz bazowego wywołania metody seed, wywołaliśmy naszą metodę seed kursy data, przekazując do niej kontekst i tutaj stworzyliśmy naszą metodę seed kursy data, w której to stworzyliśmy sobie listę kursów przykładową, którą to listę kursów wpisaliśmy do naszej tabeli kategorie. Tutaj wpisaliśmy do naszej bazy, dodaliśmy każdą, potem iterowaliśmy się po tej liście kategorii i każdą kategorię z listy dodawaliśmy do bazy i zapisaliśmy zmiany. A tutaj zrobiliśmy to samo dla kursów. Następnie w klasie kursy kontekst za pomocą statycznego konstruktora uruchomiliśmy, wywołaliśmy nasz initializer, żeby nasze dane testowe pojawiły się w bazie. I jak przetestowaliśmy aplikację, widzieliśmy, że nasze dane pojawiają się w bazie. Dobrze, te dane to są takie dane testowe i za każdym razem, gdy uruchamiamy aplikację, nasza baza jest usuwana i dane są kasowane. To nie jest dobre rozwiązanie, gdy będziemy pracować z bazą produkcyjną. Wtedy nie będziemy chcieli, żeby nasze dane za każdym razem były usuwane i inicjalizowane od nowa.
Po prostu będziemy chcieli, żeby dane, które zostały wprowadzone do bazy, czy to jakieś dane odnośnie użytkownika, czy dane odnośnie zamówień, żeby nie były kasowane z bazy, tylko żeby dane w tej bazie znajdowały się na stałe, bo usunięcie danych z bazy wiązałoby się z bardzo poważnymi kłopotami. Dlatego w następnej lekcji pokażemy mechanizm migracji. I tutaj będziemy, zaobserwujemy, że dane, które będą w bazie, poprzez dodawanie jakichś nowych tabel, czy nowych pól, czy uruchamianie aplikacji nie będą usuwane, a zawsze te dane będą w bazie danych. Nawet jak sobie dodamy do bazy jakąś nową tabelę z nową, z nowymi danymi, które będziemy chcieli przechowywać w bazie, czy dodamy jakieś nowe pole do bazy, to to nie będzie powodowało, że dane w bazie zostaną usunięte. Dane w bazie po prostu będą zachowane, a wprowadzone zmiany nie będą miały, że tak powiem, wpływu na dane, które już są w naszej bazie. Ale to będzie w następnym odcinku. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję.